Ze Stade de France jesteśmy pod Paryżem. Za moment mecz Francja Walia. Kolejna akcja Francuzów, Griezmann! Jak mówię, przynajmniej piłkarze murem za, za trenerem. No i też dziś mają okazję udowodnić to na boisku, ale będzie trudno, bo Francuzi atakują. Niewiarygodne! Jak spudłował teraz Mbappé. Jeden remis, ale no, mówimy o czasach naprawdę, naprawdę zamierzchłych. Te pierwsze trzy mecze to lata trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt trzy, więc, więc naprawdę kawał czasu, a tymczasem Griezmann jeden do zera. Ależ fantastycznie złożył się Griezmann do tego uderzenia. O, teraz przywołuje takim charakterystycznym gestem kolegę, który piłkę w ofensywie w tych rajdach po skrzydle niż Layvin Kurzawa. Tymczasem Giroud otrzymał taką piłkę. O, teraz dał się oszukać Matuidi stosunkowo łatwo. Aaron Ramsey zagrywa w pole karne, szansa! O, chyba źle zrobił, nie decydując się na strzał z pierwszej piłki, ale jeszcze jest okazja Ramsey, Mandanda, jeszcze jeden strzał. David Brooks, to jest, to jest moment, w którym gdzieś ucieka szansa na bramkową akcję. I doskoczył Woodburn. Mbappé, Mbappé w pole karne, Giroud! dwa do zera. Nie wtedy, kiedy raz za razem atakowali, nie wtedy, kiedy kreowali jedną za drugą sytuację pod bramką Walijczyków, ale wtedy, kiedy Kylian Mbappé. Mbappé w pole karne, Pavard! Ależ niewiele. Francja Walia dwa do zera. Griezmann, Giroud, powtórzę raz jeszcze, oni bramki dziś zdobyli. Z mojej strony to wszystko. Szymon Rojek, dziękuję za uwagę, do usłyszenia.